Dzisiaj będziemy grać fazę grupową F C dwa tysiące dwadzieścia cztery.
F C. Faza grupowa Premium League. I z tym lecimy.
Serdecznie witamy w Old Trafford.
Zaczyna się.
Czas na prawdziwy piłkarski show widowiskowy.
Rashford.
Oby drużyny nas nie zawiodły. Spektakl. Mecz skomentują dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Ej, nic się nie stało.
Wreszcie się doczekaliśmy, proszę Państwa.
Aha, okej.
Wracają najlepsze europejskie rozgrywki. Znów możemy się emocjonować UEFA Champions League. Dziś pierwszy mecz fazy grupowej tegorocznej edycji. Manchester United zmierzy się z Newcastle United.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny.
Uwaga, wychodzi sam na sam. Uwaga, zagrożenie nie minęło. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił co mógł przy tym pierwszym strzale.
Jestem słaby.
Dobrze go obronił, a przy drugim
Może to przegrasz, może to wygrasz, kto to wie, ten tego nie wie.
A może zaremisujemy? Ja nie mogę.
I tracą piłkę. Dobra interwencja.
A może to zaremisujemy?
A przy strzelach z daleka bywa różnie.
A może ja to wygram?
Nie wiem. A może ja to wygram?
A może ja to przegram?
A może, a może ja to może przegram? A może będzie remis?
Będzie okazja! To, to powinno być wyrównanie. Stuprocentowa okazja.
I na maksa!
Nie wpadło, mogą
Nie!
Teraz miłuj. Takich fiksów w wykończeniu popełnić nie można.
Nie masz miłuj się nad nami.
I...
Zmarnowana okazja z bliska.
A jakbyś to zrobił...
O na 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 o na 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 o na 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 o na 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 o na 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 na.
A teraz otwartą drogę na skrzydle. Może atakować. Czerwone Diabły będą miały teraz rzut wolny.
Wyszła. Aha.
Fernandes.
Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry.
Ronald!
United wykona rzut rożny.
I przewrotka? Nie, nie będzie przewrotek. Nie gadaj, że ja myślałem, że będzie samobój, nie?
Rzut rożny. Uspokaja teraz sytuację.
Bo byłby samobój, nie?
Piłkę w rękawicach.
No.
No euro dużo samobójów, jeśli oglądacie wszystkie euro, to...
Rzeczywiście była to Wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale.
To zobaczycie.
Teraz może wreszcie chwila odetchnąć.
Jak to się mówi? Wszyscy grają, a Niemcy wygrywają.
No, to to prawda.
Ma... O, możesz strzelać.
Serio?
No, ale nie trafi.
Nie, nie będę strzelał.
<laughs> I patrz, co zrobisz. O, możesz też pięknie być, nie trafiłeś.
Niewiele zabrakło.
Dzi. I na maksa!
Piłka przeciera Ależ błąd!
Nie! <laughs>
Przecież twój Onana jest Onaną!
No, udaje się
Nie trafiasz po raz szesnasty.
Się odwaliłem.
I proszę,
<laughs> A i tak byś nie, nie trafił. Robisz, o, moje mały być, wystarczy, że klikniesz.
Ronaldo teraz Pewne dośrodkowanie
Jestem mały.
Ej, ty typowi youtuberzy. O, może też onaną być. <laughs> Że kliknę.
Ja jestem już... Olek już jest Onaną. Ty jesteś już Onaną.
Nie! Nie!
Ej, bo... Ej, no, ej, bo zasada nie można wychodzić za swoją połowę.
Ciekawe zrobione zagranie. Strzał!
Nie, wiesz, że ty teraz możesz strzelać.
Radzi sobie teraz bez problemu.
Wiem, korzyść.
Takie uderzenie nie mogło go po prostu zaskoczyć.
Strzelaj!
Naprawdę się poszukałem.
I teraz próbuje szczęścia. Ależ bomba! Co za bramka!
Mogę ci tego nie mówić.
Doskonałe uderzenie!
To był najpiękniejszy gol świata. Muszę zobaczyć.
Którzy świecą tą bramkę? Cóż, no po prostu nie mogli sobie
Tak, to jest daleko.
No ale bramkarza nie było.
pozwolić na takie sobie.
No wiem.
Przecież to kryminał. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy
Ej, ej, jakby to było od mojej bramki. Ej, wiem.
Wiesz, że mógłbyś trafić.
Cieszą się piłkarze z wyrównania, no ale cieszy się też trener. Warto było wpajać zawodnikom, żeby się nie poddawali.
Budujemy.
Po tym golu jest jeden jeden.
<laughs>
Ej, wyrównanie jest mocne.
Dośrodkowanie do Rashforda.
Ej, ale dzięki twojemu bramkarzowi wyrównaliśmy mecz.
I teraz końcowa.
No bo ona... Nie! Muszę się dzisiaj wślizgnąć piłkę.
Bo...
O.
Bo Onana popsuł wszystko, tak.
<laughs> Na, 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 na. Ty, ty.
Jest.
Ona, na.
Utrata piłki na rzecz
No.
T- tak jak...
rywala. Pomylił się Casemiro.
Nieważne już.
Dobra akcja Manchesteru United. Antony! I proszę Państwa, jest!
Ty to wygrasz już.
Drużyna przeciwna znowu musi...
<laughs> Nie wiem.
Pa! Drugi Messi! An Anton! Drugi Messi!
Mamy powtórkę. Wszystko wskazywało, że do tego dojdzie. Udaje się ułożyć pod siebie i teraz
Wszystko wskazywało, że to przegram. Naprawdę.
Wiesz, że w następnym jeszcze ja zaczynam w drugiej połowie. <laughs>
Wiem.
Nie!
Ciekawe minięcie teraz. Ale uwaga!
Nie!
Co tu się dzieje? Kolejny gol!
Ale szybkie wyrównanie.
Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Nie!
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała za bardzo gadania.
Tylko jakby by Ronaldo wkroczył lub, lub Mbappé, lub Messi.
Opcji, ale jednak mocniejszy strzał.
Jakby Ronaldo ciągle był w Manchester United.
O nie, no to, a to też by było pięć zero i tyle. Na razie.
No ale to nie było do obrony. Już ty byłeś tak rozpędzony.
No.
A to ładny gol, ja też takie...
On w ogóle prawie, ej, on prawie na główkę wskoczył, widziałeś?
Ja...
No i mamy remis dwa dwa.
Ale nie wiem, czy łatwo kiwa. A!
Za moment grę z wolnego wznowi Manchester United.
No, ty no, sfaulowałem się jak Griezmanna. Tak, Griezmanna też sfaulowali, pamiętasz?
Ogrywacz wolnego w pole karne rywali.
Jak tak popchnęli go.
Nie.
Sprawa wyjaśniona. Piłka wybita.
<laughs> Co ty robisz?
Mogą ruszyć z kontratakiem.
Nie wiem sam.
Zobaczmy, jak to się zaczyna.
Ona na łap to. <laughs>
O nana, moja ja.
Ona na na... Nie.
Coś nie wyszło przy wznowieniu. Już przejmują.
No nie, no stop, nie trafisz mi.
I tym samym naprawia swój własny błąd.
Tym bardziej jak, zesz, jak ona nie tak nie trafi, bo ona na na na
Może robić oszczędny, takie zagrania często kończą się
Nie,
na.
bramką.
jakbym...
Tym razem obyło się bez
Ty, ty.
Jakby, ej, jakbym zrobił...
konsekwencji, ale musi się pilnować.
O nana, o nana.
Co byś trafił? <laughs>
Antony.
O nana, Van Dada. Van Dijk! Van Dijk?
Teraz do Antoniego.
Ło, jak ci kiwam. Widziałeś to?
Teraz Antony.
No.
Teraz bardzo ciekawa kontra na dalszy słupek. Ścisnął go, ale
Jest!
i jest gol!
Ej, zaraz ja to wyrównam.
<laughs> Pana to!
Ej, wyobraź...
Jak z rożnego!
No. Ej, wyobraź sobie, wie co, co każdego gol i wyrównanie.
Cieszymy się spokojnie sędzia w panika przebiega powoli.
Ale wolej!
To było nie na...
Pole tylko
No ale pa jaka podkrętka.
Ej, no nie, no i tak nie było szans do tego obronienia. Tak jak u ciebie z tą Onaną, jak uciekła.
<laughs> Unana, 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 na, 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 na.
Dopiero trzydziesta piąta minuta!
Nie tym razem! Świetna interwencja!
A jest w ogóle trzydziesta piąta minuta, tego nie zauważyłem.
Już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
No nie kiwasz mnie tak.
Ja się nie przejdę.
Ej!
Rodzi się jak to spróbują rozegrać.
<laughs>
A jakbym strzelił?
Strzała z daleka była już
To byś nie strzelił? Patrz, będę się kapką. <laughs>
Ja pier... Ja! Do Onana! Tak, tak, tak!
Trzecia okazja.
Nie! Nie! Nie!
Trzecia bramka. Mamy Hat-tricka.
Nie! Dobra, ja kończę to.
Nie
<laughs> Ale to było śmieszne.
widać teraz
No nie mogłeś biegnąć do tej piłki.
to nie mogło
Jeszcze ją złapał.
Ty nie gadaj, że to było idealnie, że tego. A nie. Ej, wyobraź, ej, wyobraź sobie, jak to by było idealnie, że tego.
A jest samobój jeszcze.
Że karnego.
Mamy bramkę wyrównującą. Widać, że to się spodobało sztabowi szkoleniowemu.
Widać, że mu to się spodobało.
Mhm. Ci się to ni- ci się nic nie podoba, jakbyś nie wiedział.
Remis znowu mamy remis. Prawdziwy roller coaster fundują nam zawodnicy obu ekip.
Ja nie mam F C.
<laughs> To nie znaczy, że musisz tak źle grać na odcinku.
Ja nie mam F C.
Postarał się o piłkę Jadon Sancho.
Wiem, bo wszystkiego się tu
No nie.
Wyszedł.
nauczyli.
Nie było tutaj żadnego zagrożenia.
Bardzo ładnie też.
No i strata. Jeszcze trzy minuty.
Hihi.
Tyle arbiter doliczył.
Patrzcie, kiwam. Na pewno nie trafisz mi nawet stąd.
Ależ teraz będzie okazja!
Bo patrz, co ja zrobię.
A to co ja zrobię?
I Wilson zatrzymał to ładnie.
<laughs>
Ej, ja...
O, możesz strzelać.
Ja nie strzelam.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr.
No i następny.
Onana, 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 to jest onana. Nie, nie.
Ale
Onana, onana.
I patrz, że to wezmę.
bramkarz był na miejscu.
O, ej, ona...
Pa! Jeszcze to...
Co?
A pierwsza połowa.
Koniec pierwszej połowy na spot.
Ej, onana, onana nastrzela z podania.
Uwaga, sam na sam. Uwaga, zagrożenie nie minęło.
Ej, jakby sobie samobuja strzelił.
To jest...
Nami druga połowa.
Druga połowa meczu.
Ale co to była za pierwsza część meczu? Genialny spektakl. Rzadko możemy oglądać tyle okazji po obu stronach. Oby tak dalej. Może im dać prowadzenie.
Może to być...
Jest na razie zero zero, można powiedzieć.
I strzał okrągłą.
Tak samo jak na zero zero.
Będzie ciekawie.
No.
Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę.
Stracona szansa to jest...
Stracona twoja praca. <laughs>
No. No stracona szansa to jest, że za dwa lata będziesz jeszcze komentować.
Był trafi do siatki. Trzymał piłkę teraz.
Tymczasem jego mina.
<laughs> A przecież oni to słyszą!
Ej, widziałeś to? Lewy będzie... Będę na...
Znowu zaskoczył.
Będę na tym.
Bramkarz
Na me meczu Polska-Austria do skurczy jeża.
Ma wsparcie, wykonał.
<laughs> Widziałeś to?
No.
Nie, Onana!
Teraz będzie dobra okazja.
Ja, jakbyś to trafił.
Nie do wiary. Tylko bramkarz do pokonania.
Ej, cześć, że nawet nie widziałem, gdzie to było.
Zabrakło siły, no zabrakło nie, ale zabrakło.
Gdzie to wleciało.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmował tę piłkę z siatki.
Onana! Nie.
Uwaga, strzał Do bramki.
<laughs> Ona.
Strzał, proszę Państwa!
Ona, ona na takie...
Onana Wanda daj.
Broni takimi strzałami z
Wandaja! Przyprowadźcie mi Wandaja!
Antoni. Piłka do Antoniego.
Wandaja!
Posyła piłkę na ale za blisko to było.
Nie! <laughs>
Sędzia kończy ten atak.
Ręka dla ciebie.
Uwaga, bo jest Varane. Znakomita interwencja. Mamy gwizdek, było przewinienie.
No, ale to ja sfaulowałem.
Brawo dyktowane z rzutu wolnego.
<laughs> No.
Czekaj, to ja czy ty? No chyba ja.
Jest tylko
Ja nie wiem.
Bo to była banana, na, na, na.
ostrzeżenie, a więc jeszcze
Tyny, tyny.
Banana to ty zaraz
No nie no, mój może się ciągać, czołgać, czołgać po ziemi, nie?
A mi może się turlać cały czas.
<laughs>
Piłka czerwono-biały.
I ty chcesz tym trafić.
Tak jak widziałeś wtedy.
<laughs> Ty nie potrafisz nic. O, o, o.
Oj, błąd. Bramkarz nie
A chociaż umiem ci strzelić gola.
Jest!
Nie!
Jest! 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 Jakie szczęście ma Onana.
Ale przewrot...
Wszystko pod kontrolą.
Co ja gadam?
Nigdy nie wiadomo, czym się skończy trafiona piłka czy poprzeczka, ale tym razem trafił bramkarz.
Nie, nie, czekaj. Ale poprzeczka była.
Uuuu, barada dun.
No!
Odblokować bramkę.
Uuu, skończyć z wyrzuceniem z boiska.
Nie, nie ma w polu karnym!
Może być czerwona kartka.
Wleciał tylko tam. Żółt... Co?
Sędzia w tej sytuacji nie ma innego wyboru.
No.
Musi sięgnąć po czerwoną kartkę. To chyba naprawdę kapitalna sytuacja do zdobycia bramki.
No pana to. To jest nie ma, to, to,
Tak, bez dwóch
No.
to nie wiesz, taki prestiż.
zdań, nie mogło być innej decyzji.
Fernandez!
Teraz uderza Bruno Fernandes. Jest strzał z wolnego, ale bramkarz pewnie chwyta piłkę.
Bruno? Ty Brianie!
Nie, ja ci strzelam.
Prowadzą.
Strzelam ci, obiecuję. Wy, wyrównam to.
Nie powinny się na tym poziomie trzykrotnie.
Ej, no, no nie! Ej, no na stówę wyrównasz!
Ja to wyrównam.
Ej, ale co gol jest wyrównanie?
Pomiń to!
Ej, ale co?
A kurde, ja zapomniałem nawet, że odcinek trwa.
cztery trzy.
O kurde, ja też w ogóle zapomniałem.
Patrzę się ciągle na ten zegarek i wiem, że jest odcinek, a zapomniałem o odcinku.
Zapomniałem, że w ogóle odcinek cały czas trwał.
Piękne podanie, będzie ciekawie. Świetne podanie, będzie miał okazję.
No,
Stronę! Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Wygraliśmy.
Wygrywać we współczesnym futbolu.
Ej, czekaj, co?
Wysoki pressing, często skutkuje rzutami odbijańskimi bramkami.
Wygrałem. Ty, wygrywam. Nie.
Znakomita
Nie no, remis.
A zaraz wygram, pa.
Wygraliśmy, remisu nie mo... Nie, nie.
No i koniec tej akcji.
Ej, wygraliśmy, remisu mieć nie mogliśmy, ale przegraliśmy.
Autem
<laughs>
Lepiej nie mogliśmy.
Akcja ataku, ale jeszcze
<laughs> Ej, ej, wyobraź sobie ten, jak ty wygrasz swoją...
Przegraliśmy.
i sędzia przerywa grę.
Co jest?
Odgwizduje stalowy gol.
Ej, wyobraź ten swoją drużynę w szatni. Wygraliśmy, gorzej nie mogliśmy. Znaczy nie, zremisować i przegrać nie mogliśmy.
Zaczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania.
Tymczasem nasza przegraliśmy, lepiej nie mogliśmy.
<laughs>
Chyba nie przejęto piłkarski stan.
Ej, wyobraź sobie świętowanie z przegrane.
No, Real Madryt tak chyba świętuje. O!
Jest i
Garnaczo! To nie, to nie był chyba Garnacho.
wcale nie wygląda jakby miał to robić.
No ty Liverpoolze!
Trzy bramki przewagą na ten mecz.
Nie, ja nie będę grał w jakimś... Ja nie gram w Satoszu!
Ja nie wiedziałem, że ja trafię, nie?
Tylko znakomite
A, nie, a ja nie wiedziałem, że on to w ogóle obroni.
ten trener
To już szesnaście minut trwa.
nie
Będzie, jeśli będzie dwadzieścia, dwadzieścia trzy, to będzie mój najdłuższy odcinek.
Piłkarz zawsze
Serio?
Bo mój najdłuższy trwa dwadzieścia dwa.
Celne zagranie.
No. Opa, pamiętasz tego farminga?
No to właśnie tam.
No.
Almiron. Gwizdek.
Nie ma, nie ma.
Ma rzut wolny. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to
I Szaka zmieniamy nawet.
Nie trafisz? <laughs>
O, i tak to się powinno robić.
Jak ja to mogę wyrównać?
Modelowy odbiór.
Ej!
Bez trudu radzi sobie z rywalem.
Wyobraź sobie tam Neymara jak gra.
Pewnie teraz chwyta piłkę bez żadnych problemów.
Jakby grał.
Mogą teraz skontrować. Mają dobre opcje. Kontratak, a obrońcy wracają bez entuzjazmu. Rooney, tak! Ależ tutaj to wyciągnął. A teraz Antony.
Ale by było, jakby bo tylko go sfaulowałeś. A byłby gol.
dziesięć minut do końca tego meczu.
No wygrasz już.
Obrał przy piłce Fernando.
Skąd wiesz?